Się do środka wchodzić.
Dobrze, chłopcy. Jakie piłki masz, nie?
Czas, czas, zastaw się.
Ten boczny sędzia się spodziewał, nie?
Chodź Mateusz, o!
Który?
Ten boczny.
Sam?
Mhm.
Ja nie pamiętam.
Nie, tam. Powiedzmy.
A gdzie Zabrze?
No, tak chyba dobrze, no.
Nie pamiętam.
Aha.
No, widzisz, co on robi? Widzisz, co on robi jedną piłką?
Masz, Kamil.
Widziałaś? On chce jedną piłką łamie dwie linie od razu, nie? A my zamiast... To miał robić Dawid teraz. Jedną piłką złamać jedny ten. Oni skrócili już. Już nie było gdzie grać.
Musimy zrobić im niebezpiecznie przed bramką.
Dobra, grubo idźcie się ruszać, już tam wejdziecie. To Daniel, idźcie się ruszać, bo to tam.
Zrobili nam.
Trzeci!
Trenerze, z kim następny mecz?
Z Bożem.
O, to ja z nimi.
Brawo, grajcie, grajcie jeszcze, chodźcie pograć!
A to z nimi mogę pograć. Lajtowo. Coś się mogę poprzepychać, coś takiego.
Dobrze, Paweł.
Powalczyć.
I...
No i właśnie.
No.
No to fizyka to jest, to wszystko fizyka, rozumiesz? Giry mają mocne i koniec.
To był po koksa?
Mhm.
Cztery masz ten pakus, nie?
Tak.
Tak.
Znów kopali go?
Tak.
Kurde. Prowadzą 5-1, jeszcze rąbią, dalej kopią. No to jest niemożliwe, ty.
Coś nauczy na treningach, to sobie robię dalej.
Ale ja jeszcze rozumiem, zabierz tą piłkę czysto. Dobra, Daniel, chodź. Przy następnej przerwie, nie teraz, dobrze?
Marek.
No czekaj, czekaj, teraz jest tak.
Zakręć ją i rzucaj. Rzucaj na jak tutaj. Ja pierd...
Co to rzucił?
Nelson.
Gdzie rzucił za płot?
No.
Ja pierdzielę, to nie jest niepoważne.
Nie no, stary już.
Czekaj, patrzę gdzie jest.
Nie ma szans.
Ej, chyba to przejdę przez ten płot. Wiesz, bo to wiesz.
Po co z pachu?
Ekologia i tam 500 lat się będzie rozkładało.
Po co z pachu?
Chyba się sobie przyjmę.
No ale jakby się chciał ktoś napić, to już nie mamy żadnej, nie?
Brawo, Wilu!
Co?
Jakby się chciał ktoś napić jeszcze.
Mamy jedną.
Mateusz, ty chodź jeszcze do grania, chodź jeszcze trochę.
Ej, to jest.
Jest?
No.
A, co to?
A chyba sobie przejdę.
Pół biedy.
Tak, zmiana, chodź trzeci!
My jeszcze w takiej pogodzie nie umiemy grać, zauważyłem.
No właśnie.
Nie umiemy grać w takiej pogodzie.
Kurde, teraz... Która jest godzina?
Pakos, jesteś zmęczony?
Masz, Marek.
<laughs> Pakos, mam dla ciebie zadanie. Chcesz iść po butelkę?
Dobrze. No trudno, no to pogoda też, widzisz, ale widzisz, jak rąbali cię.
Też miałem słabo, stary.
No oni tam ja z nimi gadałem. Oni mają trzy razy w tygodniu siłownię.
Fizycznie nie dasz rady.
Biorę tą butelkę.
Co? No.
No to słyszałem.
Zmiana! Piotruś! Brawo, Piotruś!
Brawo!
Mateusz jak się odbija, to odbija od dwóch, tak lata.
No, dlatego on już nie walczy, on jest trochę poobijany, podejrzewam.
Stary, jako trampoliny, naprawdę.
No to wiesz, no. Brawo! Super było.
Super, super.
Super było.
Pitry!
Mi się to kojarzy z tą Coca-Colą, nie co tam się działo.
Co się skojarzy?
Fizyka to jest, sama fizyka.
No ten mecz, takie rąbanie.
To samo ogólnie.
Tak, tak, dokładnie, stary. Tam też było tak mocno zaklęcie pogoda.
Dobrze, młody, chodź wyżej! Chodź wyżej, zostaw ich tam!
Ej, nie było cieplej?
Co?
Nie było cieplej.
Daniel, w pomocy grasz, ty tam masz być! Daniel, ty jesteś pomocnik! Przy takich wynikach to wpuszczam chłopaków, będę ich puszczał, już nie ma sensu. Jak jest wynik taki jeszcze, co możemy powalczyć o wynik, to trzymam, będziemy.
Która jest minuta?
Jeszcze pograj, jeszcze pograj, dawaj Piechu, pograjmy, wyjdź Dawid!
Wyjdź do niego, nie na raz!
Ale nie, nie na!
Kurde.
Ja pierdzielę.
Buty sobie zdejmcie. Zdejm buty sobie, niech się noga odpocznie już. Nie w butach siedź. Getry ściął. Po co w getrach siedzisz? A już widziałem, że już ledwo oddychałeś tam.
No.
Dobrze, spokojnie, spokojnie. Jeszcze piłę. Dobre, Filu! Brawo, dobrze jest.
Ja wybiegałem pierwszą połowę.
Spokojnie. Brawo, Bajsa.
No to
Czas, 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 czas. Pograj, pograj, jeszcze trójkąt. Tak, dziubnij mu.
Jesteś gorące cały.
Tak. Młody, młody jest. Dobra, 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 nic się stało, nic się stało.
Oni to boisko będą mieli za rok do użytku swojego.
Tak? A co, czemu nie wchodzą teraz? Brawo, młody.
Będą...
Pograj, spokojnie.
Ta trawa jest taka świeża, się
Stary, to jest więcej tych kulek niż tej trawy.
Nie biegaj tam! Nie biegaj!
Tego rolnika niż...
Odpoczywaj, zostaw, nie biegaj, to nie ma sensu, spokojnie.
W sumie to dobrze, że gramy na takim mniejszym.
W takiej pogoda to jest w miarę...
Ale to boisko na...
Patrz, widziałem?
Ale na to, że moglibyśmy coś powalczyć, stary, o coś więcej.
Brawo! Dawaj
Prawda.
A stary, jakby tam zdychali jeszcze na dużym.
Daniel, powalcz Daniel, spędź! Dawaj Jaro, dawaj Jaro!
Proszę?
No to chodzi o, żeby pobiegali trochę, rozumiem.
Na dużym to byśmy umarli wszyscy, nie?
Stary, no wszyscy, no ale...
Spokojnie!
I weźcie też kamerę.
No to zaraz.
Dobrze jest, dobrze jest.
Ja nie mam.
Utrzymujcie się tylko przy piłce. Chodź, bo chodź, ale jeden, jeden. Czas, czas, czas! Dobrze, nic się nie stało. Dobrze, hop, hop, hop.
Zostaw, zostaw, nie biegaj tam, nie biegaj tam, spoko, odpuszczaj sobie, niech tam grają.
But, no i...
Patrz, łup, łup, łup.
I but.
No ludzie.
Ale to jest typowa polska piłka, nie?
No, nie rozumiem.
Oni grają kopaniny.
Faul jest.
A później jeszcze skopać.
Szukaj grania, jest młody, dziubnij mu. Czas, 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 zrób tego. Czas, czas. Tak, i piła.
Ten górnik grał od nich o wiele lepiej.
Górnik grał o wiele lepiej.
No.
No, Górnik.
A większa kultura gry jest.
Brawo, Wilu, utrzymuj się, utrzymuj się. To są faule!
Górnik fajny.
Stary, by tam chciał pojechać na tą młodzieżową właśnie z tym rocznika stary Gwarek Górnik.
Graj, krótko. Chodź do grania, chodź jeszcze, dwa, trzy kroczki.
To byłoby ciekawe mecz, mi się wydaje.
Nataniel od chłopa uciekaj, zrób miejsce komuś.
Ale Górnik by wygrał.
No.
Graj, tak, graj, niech piłka chodzi. Co za pieron znów dzwoni do mnie.
Spochu, chcesz kamerę?
Ile zostało do końca meczu?
15. No dlatego puściłem już, że wynik jest i tak, niech sobie pogra Nataniel. O. Dawaj Daniel, dawaj Daniel, tak! Ale wracaj Daniel, Daniel!
Kurde, ta piłka to jest tempo.
Kurde.
Kurde, Marek.
Ta piłka to właśnie ta piłka tutaj się tępi, nie jest tak jak na tym. Nie jest wszędzie. Tą pierwszą bramkę.
O kurde. <laughs> Zawiesił się tak na chwilę.
Co to było? Czekaj, przybliżę.
Muszę strasznie.
No ale co mi zdjęcia jakieś robi, telefon pierdolnięty. Kurde, Pakox, znów twoja wina, ty jesteś jednak Jan. Ale popatrzcie wynik teraz, z jakich my bramki tracimy, nie?
No bo wszystko w końcówce właśnie bardziej.
Ale to jest raz, ale jakie jeszcze? Czy oni wypracowali coś, sklepali nas?
No kurde, takie głupie błędy, ja pierdzielę.
Kopnęli. Ale dwie bramki są Dawida.
Spochu masz.
Jeszcze jedna.
Ja.
No, zaraz, czekaj.
No serio nie chcę trzymać.
Kogo chcę trzymać?
Ej, Pakoxa, chcesz kamerę?
Dobra, daj.
No i Marek niech pokręci jeszcze chwilę, ale teraz wyłącz ją.
No jest włączona chyba, nie?
Jak tylko aktywny jest.
Tak, nie włączyłeś się.
Kamil, wyłączaj ją.
Nie wiem jak.
No nie wiem.
Tu, na czerwonym.
Gdzie?
No tu gdzie włączasz.
Obróć!
Szybciej, Pielu. 52.
Mateusz, nie, w drugą do środka idź, Mateusz. Hop, czas, czas! Brawo. Kurde i dalej, chłopie, prowadzisz tyle, jeszcze kopiesz. No to jest niemożliwe. Zabierz raz czystą piłkę. No to jest, kurde, niemożliwe. Chyba na jakąś B-klasę chodzisz, kurde, oglądać, bo kurde cały czas kopiecie. Ale oni odebrali kiedyś czystą piłkę od nas? Tak, żeby czysto, bez popchnięcia, tak, żeby go dziubnął tylko. No co to jest, patrz.
Nie no.
Patrz, co to jest teraz, zobacz.
Oni się wpierdzielają w zawodnika i w piłkę i oni tego
Czy ja wiem, czy nie na piłkę patrzą?
Graj, Dawid jest. Grajcie, chodź Mateusz, dwa kroczki, masz miejsce. Czas. Brawo Wiru, graj. Piotr Gruby. Jeszcze odskocz, odskocz mu.
Ale to co?
Brawo nawet. Brawo, brawo. Tak, jak się da, to i z nim też graj.
O, dobrze, dobrze.
Dobrze, niech pobiega, zostaw go, niech pobiega właśnie. O to chodzi, że ma pobiegać tutaj.
Deni, demon prędkości, stary. Dobrze.
Gramy, gramy swoje, spokojnie.
To są.
Zobacz tego chłopaka tutaj, ten piętnastka, kurde. John Terry, kurde.
Który to jest?
Ten tu, kurde, seler jakiś, nie, co to jest?
Seba.
Seba.
Seba, myślałem, że Seba. O, pa, ja go popchnął teraz. Patrz, co to jest teraz.
To nie jest. To wtedy co
Jak?
A ja jeszcze dla nich.
przybiegł.
Piłka była poza boiskiem.
<laughs>
No, kara, prawidłowo. Co?
Nie widzę sobie kary. Coś ci widział, Marek?
Stary, nie czaj tego.
Myślałem, że go wywalił, nie?
Nie biegaj tam, nie biegaj, o, zostaw sobie. Teraz twoja, popatrz, jak ci zagrał, zobacz.
Ja bym dał.
To nie gra jakoś.
Trzy razy, kurde, większy od niego jest z 2000 rocznikiem i kopie.
Ja pamiętam! Ja z Gwarku tak zioma tak popytałem na bieżni, to się tak wtedy wywalił. Pamiętasz?
No bo.
Koczor, pamiętasz?
W kwarku?
Tak mu ten...
Tak szybki. Nie no, akurat nie.
No, jak byli u nas. Myśmy grali z Gwarkiem, nie?
Ach, pamiętam, jest stary.
Byłem prawym chyba obrońcą, tak... Nie, lewym.
Przesuń, przesuń, przesuń teraz. Chodź, chodź
Pomocnikiem, tak go
But,
wyżej, chodź wyżej.
wywaliłem.
patrz, patrz, but.
Nasza jest. Kurde. <laughs> To są jaja.
I stary, a w jakim meczu ty się bawiłeś w koszykarza?
Uważaj z tyłu!
Co?
Kurde, w nikogo się nie bawiłem.
<laughs> To było dobre.
To jest właśnie ten film teraz.
Taka Pakoksa.
Który? Spalony i to dwóch.
Pakoksa.
Brawo, Daniel! Widziałeś, widziałeś tego minął teraz.
Pamiętasz jak Spachu...
No.
Pamiętasz, jak Spachu się bawił w koszykarza?
<laughs> Widziałeś jak tego minął?
On to taki niepozorny, ale...
Nie, ale minął go tak.
Nie wiem.
To było dobre, pamiętasz to?
Szóstka to jest.
Hulaj, hulaj, hulaj!
Do auta.
Chodź, Jaro, do grania! Piła!
To ale mocniej, Daniel!
Dobrze, dobrze. Daniel jest lepszy od Perka.
No na pewno jest lepszy.
Chociaż nie umie biegać, że... Czas, czas!
No.
Perek by się tu nadawał, bo Perek strasznie siłowo gra.
No, stary, on tak mógłby tak, wiesz, powalczyć fest.
On tylko się uderzył.
No.
Co wtedy
Jak się nie ma techniki, no to co?
to był ten rzut po polu karnym.
On by do tego Gwarka mógł się nadawać, stary, bo on techniki nie ma, a mógłby się, wiesz. Nie!
7.
Ja pierdzielę. Ile? 6 czy 7?
No stary, bez sensu.
A to był... A ten...
Było 3-1.
Do 1/3 drugiej połowy było 3-1.
Nawet do...
Ale Bartek całkiem inaczej gra, jak nie ma Klenka.
No.
Bartek jest przywiązany jednak tak. W sensie z tą obroną.
Grajmy jeszcze, grajmy jeszcze, chodźcie w ogóle, chodźcie pograć, już końcowa. Spokojnie, chodź do grania, chodź. Tak, jeszcze graj. Daniel, zrób dwa, trzy kroki, gdzie chcesz piłę dostać. Od chłopa, dziury szukaj, młody. Nie chodź do niego, dobrze stoisz, czas.
To ma siłę, oni praktycznie wszystkich zmieniają.
Stary, ten Lechu jest tak rozbudowany.
Ile oni mieli na rezerwie?
No. Raz miałem z nim takie
7?
O.
starcie, masakra.
Gra jeszcze?
Brawo, Jaro.
Co? Nie, nie.
Gra jeszcze?
Dobrze, Jaro, do środka sobie wejdź, Kacper.
Jest tu jakaś woda?
Jest tam. Pachu, podaj wodę.
Paweł.
Czekaj sobie.
No, a jak już wstaniesz, to teraz trochę pokręcisz.
Czekaj, dobra, no.
Daj mi ją najpierw.
Nie, Smachu!
Najpierw ty.
Ile u nas było? 9? A
8.
4.
8 chyba.
8-0, nie?
8 to było z Górnikiem. To z nimi
Ale z Gwarkiem też.
Nie, 7 było z Górnikiem.
było 4.
Nie, z Górnikiem było 7.
7, no. A z nimi było 4-1.
Z tymi było 8.
Nie, 8.
8 było.
Daniel, wróć! Jeszcze grajmy, jeszcze grajmy!
Daj jakoś tak. No czekaj.
Z Pachu bierzesz kamerę.
A Pagos nie kręcił! Pagos kręcił już!
Jestem zmęczony.
Ja kręciłem dużo.
Daj mi to, daj mi to. Ja pokręcę teraz.
Tak.
Włączone jest?
Tak. Ale te ławki są kurde.
Fajny mają ten środek.
Fajno, środek fajnie, nie?
Ale to, bo jazz był no.